Witajcie! Dzisiaj unboxing. Unboxing takiej ładnej paczuszki. Dosyć dużej, wcale nie ciężkiej, ale mieszczącej w sobie coś bardzo fajnego. W takim razie przystępujemy do otwierania. I już mamy dwie paczki. Z jednej zrobiły się dwie. Wydostajemy teraz to jeszcze. No, udało się wyciągnąć tyle o ile, bo zostały jeszcze właściwie kolejne dwie całe paczki. Teraz tak, czy tutaj gdzieś jest? Jest. Tutaj jest taki napis jedynka. A czy tutaj jest napis dwójka? Nie widzę. Może nie ma. Dobra, to zacznijmy od tej jedyneczki. To może sobie to na razie włożymy tutaj. No i spróbujmy teraz tą paczkę otworzyć. Też ładnie zapakowana. Porządnie. Nie ma lipy. No i już mamy. Prawie. Kartonów sporo, ale dobrze. Przynajmniej porządnie zabezpieczony. I drugi raz mi nożyk spadł już. To bardziej spostrzegawczy, to już wie, co jest w środku. A kto nie, no to coraz więcej widać.
No i co my to mamy? Pięknego, działającego Commodorka. No to jeszcze taśma jest. 64. Commodore C64. Wersja druga. Poczyścimy go ładnie jeszcze. Będzie ładnie wyglądał. Ale powiem Wam, że naprawdę w bardzo ładnym stanie. No i działa. Ten jest kupiony jako działający. Ok, odkładamy go w takim razie. No i tu widać, paczka jest taka praktycznie taka sama jak poprzednia. Czyli domyślamy się, co jest w środku. Ale zobaczmy, czy aby na pewno. Ale zaklejone wszystko. Bardzo mocno wszystko poklejone. Trzyma się. O, zaczynam się pomalutku dostawać do wnętrza. No i tu już łatwiej poszło. No i mamy drugiego Commodorka C64. Ten jest troszeczkę brzydszy, ale to niedużo. Tu była jakaś naklejka, która się po prostu, słuchajcie, wtopiła. Nie wiem, czy była naklejka, czy coś innego. Co tam mamy w środku? Momencik. O, tutaj mam pensetkę, a tu widzę coś. Co to jest? Jakiś plaster? O. Plasterek, słuchajcie, wyjąłem. Po co on tutaj był? Nie wiadomo. Ok. Czyli mamy tak, dwa ładne i dwa, co najważniejsze, działające Commodorki C64 wersja 2. No i bardzo ładnie. Ten ma zerwaną, uszkodzoną, nawet jak widzicie tę naklejeczkę. Tamten drugi chyba nie miał wcale, czy miał? Nie pamiętam teraz. Też ma uszkodzoną taką. Ok. No to mam jednego Commodorca i tu mamy dwa kolejne. Super. Zrobimy filmik oczywiście z włączenia, przetestowania. A w tak zwanym międzyczasie kolejna paczka. Kolejna paczka. Robimy unboxing.
Też porządnie, słuchajcie, spakowane. Nie wiem, czy wy to dobrze widzicie. Dobrze. O, takie różne gąbeczki mamy. Koperta, zaraz zobaczymy, co tam jest. A, to to przyszło. No, się nie spodziewałem, że to jest coś takiego właśnie, co teraz wyciągam. Ale jestem mega zadowolony, że to to. Dobra. Błyskawicznie, słuchajcie, przyszło. Dobra, co my tutaj mamy? Karteczka jakaś. Co to jest? Tytuł 15. Zostawmy to na razie. Może to jakaś ważna karteczka? Może nie. Okej, słuchajcie. Zacznę może od tego. O. I tutaj zobaczcie, mamy takie skarby jak taki przewodzik, taki zasilacz. No i teraz gwóźdź programu. Do czego to wszystko jest? Do takiej ładnej stacji Commodore 1541 II Flop Disk Drive. Działający w ładnym stanie. Jak widzicie, jest naklejka, ale jest przerwane, czyli było otwierane. Stacja działa. Jest na te duże dyskietki, czyli na 5,25, tak zwane miękkie. No i mamy komplet. Zasilacz do niej i kabel do podłączenia z komputerem. Na przykład właśnie z Commodorkiem albo z tymi tutaj z 128D. Bardzo się cieszę z tej stacji. Nie miałem czegoś takiego. Nigdy w życiu nie miałem takiej stacji. Także tym bardziej się właśnie z tego powodu cieszę. No i to wszystko trzeba będzie, słuchajcie, teraz przetestować. A, jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj zobaczmy, co to było, bo nie pamiętam. Aha. Paragonik. Dobrze, odłóżmy go na razie tutaj. No i mamy też dyskietki. Dyskietki, jak widzicie, no coś tu się przykrywa, jest dobrze. Takiej wielkości dyskietki, to są te właśnie 3, nie 3, tylko 5,25. I je po prostu umieszczamy w tejże stacji.
Po włożeniu zabezpieczamy i teraz możemy odczytywać informacje zapisane albo zapisywać, formatować i tak dalej. Wyciągamy skobelek do góry, przekręcamy i możemy wyciągnąć właśnie nasz dysk, naszą dyskietkę. 1, 2, spróbuję to jakoś poukładać. 3, 4, 5, 6 i 7 dyskietek. 7 dyskietek, słuchajcie. 5,25 mini dysk, to jest ciekawe. 5,25 mini dysk, to jest mini dysk, bo kiedyś był większy faktycznie, jeszcze był większy. Ten był mniejszy. Natomiast, <laughs> czy on jest taki mini, to mi nie powiedział, nie? Co tu mamy? Hero Quest na jednej stronie, a na drugiej, to taka ciekawostka, nie wiem jak z tą stacją była, ta stacja chyba czytała z dwóch stron jednocześnie. Ale właśnie, bo tak, że te dyskietki można było włożyć z jednej strony, odczytać, co na nich było, wyjąć, przełożyć na drugą stronę i czytać, co na nich było. Ta stacja, o ile się nie mylę, wydaje mi się, że ta stacja tak na 90%, że czyta już dwustronnie, czyli raz wkładamy dyskietkę i nie musimy już nimi więcej operować. Czyli tu mamy na stronie A Hero Quest, a na stronie B Captain Blood. Taka, słuchajcie, ciekawostka. No i fajnie. Także mamy, słuchajcie, kolejne eksponaty, że tak powiem, w retro graciarni. Czyli mamy kompletną stację dyskietek 5,25 zewnętrzną, 7 dyskietek od razu do niej i dwa nowe Commodore C64 sprawne. No i na razie to wszystko. Bardzo się cieszę z tego, że paczuszki przyszły. Bardzo się cieszę ze stanu, bo ładnie to wszystko wygląda. Nie jest wcale złe. I co? Teraz trzeba tylko nakręcić filmik z uruchomienia tego wszystkiego. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam na następny film. Trzymajcie się, cześć!